Po hymnie.
Serdecznie podczas dzisiejszych uroczystości zastępcę burmistrza Płońska panią Teresę Kozerę wraz z pracownikami Urzędu Miejskiego w Płońsku, przewodniczącego Rady Miejskiej w Płońsku Arkadiusza Barańskiego wraz z radnymi, parlamentarzystów ziemi płońskiej. Jest z nami pan senator Krzysztof Bieńkowski. Witam wicestarostę powiatu płońskiego pana Jacka Ryzińskiego. Jest z nami też, przepraszam, pani poseł Anna Cicholska. Witam reprezentującego Zarząd Województwa Mazowieckiego pana Macieja Jakubowskiego. Witam samorządowców z terenu powiatu płońskiego. Witam księży płońskich parafii, księdza dziekana Janusza Rumińskiego, proboszcza parafii świętego Michała Anioła, księdza dziekana Zbigniewa Sajewskiego, proboszcza parafii świętego Maksymiliana i księdza proboszcza Tomasza Markowicza z parafii świętego Ojca Pio. Witam przedstawicieli Rady Seniorów, witam przedstawicieli Młodzieżowej Rady Miejskiej, przedstawicieli służb mundurowych, Wojska, Policji, Straży Pożarnej, Służby Więziennej, przedstawicieli Nadleśnictwa. Witam przedstawicieli jednostek miejskich, miejskich, w tym kierownika Muzeum Ziemi Płońskiej, panią Katarzynę Przybylską, która dziś przypomni historię sprzed osiemdziesięciu jeden lat. Witam przedstawicieli urzędów, stowarzyszeń i instytucji działających w Płońsku i na terenie powiatu płońskiego. Witam reprezentantów szkół, w tym klas mundurowych z zespołu szkół numer jeden w Płońsku. Witam wszystkich Państwa, którzy zdecydowali się wziąć udział w dzisiejszym wydarzeniu. O modlitwę w intencji pomordowanych proszę księdza proboszcza, bardzo proszę, ksiądz Tomasz Markowicz.
Boże, Rządco i Panie Narodów, z ręki i karności Twojej racz nas nie wypuszczać, a za przyczyną Najświętszej Panny Królowej naszej, błogosław Ojczyźnie naszej, by Tobie zawsze wierna chwałę przyniosła imieniu Twemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości. We wspomnieniach, w świadectwach, w trosce o zachowanie pamięci, stojąc dziś razem myślami, odnajdujemy ślady tragicznych wydarzeń, które przypieczętowała krew i niezawiniona tragiczna śmierć. Pamięć, obecność po tragedii sprzed osiemdziesięciu jeden lat to nasz obowiązek i zadanie, które na szczęście z wielkim pietyzmem pielęgnujemy i wypełniamy. Do Ciebie, Boże, Rządco i Panie Narodów, kierujemy słowa pokornej modlitwy. Wszechmogący Boże, polecamy Twemu miłosierdziu dusze poległych, którzy przelali swoją krew i zostali bestialsko pozbawieni życia w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Niech ich śmierć nie będzie daremną. Błagamy Cię o to przez mękę i śmierć naszego Zbawiciela, przez Jego Najświętsze Serce, przez przyczynę i zasługi Jego niepokalanej Matki oraz świętych patronów i patronek naszego narodu. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Cześć ich pamięci. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
O zabranie głosu proszę panią burmistrz Teresę Kozerę.
Szanowni Państwo, rozpocznę od tego, że jest już po modlitwie i kto ma czapkę lub kaptur, proszę założyć na głowę. Czcigodni księża, szanowni Państwo, parlamentarzyści, samorządowcy, drodzy kombatanci, droga młodzieży, szanowni Państwo. Milczenie wobec zbrodni jest współudziałem. To stwierdzenie Alberta Camus może być mottem dzisiejszych uroczystości na Płońskich Piaskach, a także naszych rozważań na temat współczesnego świata. Dzisiaj spotykamy się, by upamiętnić zbrodnię sprzed osiemdziesięciu jeden lat. To właśnie w tym miejscu, pomiędzy szesnastego a osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, niemiecka policja kryminalna zamordowała siedemdziesięciu ośmiu mieszkańców Płońska i ziemi płońskiej. To niczym nieuzasadniona zbrodnia Niemców wycofujących się ze świadomością klęski w tej wojnie. Przez dziesięciolecia pamięć o tym wydarzeniu przechowywały rodziny ofiar, a także mieszkańcy naszego miasta. Dziś obecnością na Piaskach oddajemy hołd zamordowanym, okazujemy nasz szacunek i lokalny patriotyzm. Ale jesteśmy tu również po to, żeby nazwać zbrodnię zbrodnią, a oprawców oprawcami. Szczególnie ważne to w obliczu trwającej za naszą wschodnią granicą wojny. Dziś dajemy dowód naszej pamięci, przynależności do historii i szacunku do naszej małej ojczyzny Płońska. Wbrew intencjom oprawców, którzy chcieli ukryć tę zbrodnię, przypominamy o niej, bo przecież, jak słusznie zauważyła Zofia Kossak-Szczucka, kto jest bierny wobec zła, ten staje się jego uczestnikiem. Płońszczanie nie są bierni. Dostrzegamy zło i tragedię, tę sprzed lat i tę, która dzieje się na Ukrainie. W wymierny sposób wspieramy walczących z najeźdźcą sąsiadów, w szczególności miasta partnerskie Tarnopol i Berdyczów. W, tysiąc, w dwa tysiące piątym roku i dwudziestym we współpracy ze Stowarzyszeniem Idziemy na Spacer i Fundacją Pomaga organizujemy podczas tylko dokument z zaangażowaniem odkrywają i dużą cierpliwością spełniają ważną misję odkrywania nieznanych i zapomnianych faktów historii Płońska. To właśnie dzięki Państwa staraniom niemal co roku otrzymujemy nowe informacje o zbrodni na Piaskach. Także Dom Pamięci w Kamienicy pod Zegarem i Muzeum Ziemi Płońskiej w budynku dawnego dworca P K P będą upamiętniać lokalną historię. Ważny jest fakt, że w tych uroczystościach uczestniczą młodzi płońszczanie, uświadamiając sobie, że pielęgnowanie historii, zaczynając od historii swojej rodziny, miasta, regionu, a wreszcie kraju i świata, ma ogromne znaczenie. Dziękuję wszystkim Państwu, którzy zdecydowali się wziąć udział w dzisiejszych uroczystościach. Pozostańmy z nadzieją na wolny Płońsk, wolną Polskę i wolny świat. Dziękuję za uwagę.
O zabranie głosu proszę kierownika Muzeum Ziemi Płońskiej, panią Katarzynę Przybylską.
Szanowni Państwo, dziś mija osiemdziesiąt jeden lat od zbrodni na Piaskach. Miejsce, w którym stoimy, nie narzuca się swoją historią, nie krzyczy. A jednak mówi bardzo wiele. To tutaj historia jest najbardziej ludzka i najbardziej osobista. To tutaj wojna przestaje być datą i liczbą, a staje się losem konkretnych ludzi, z imieniem, nazwiskiem, rodziną, niedokończonym życiem. Wracamy tu co roku, choć z każdym rokiem coraz trudniej znaleźć słowa. Bo jak opowiedzieć o wydarzeniach, które nawet dziś trudno pojąć? Jak opisać styczniową noc tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, noc mroźną i ciemną, która stała się ostatnią nocą dla kilkudziesięciu mieszkańców Płońska i powiatu płońskiego. Dla starszych mieszkańców miasta to historia wciąż, ta historia wciąż jest bolesnym wspomnieniem. Dla młodszych opowieścią z innego czasu. Właśnie dlatego trzeba ją powtarzać, bo pamięć nie trwa sama z siebie. To właśnie tutaj, kilkadziesiąt metrów od miejsca, gdzie stoimy, w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku niemieccy funkcjonariusze dokonali masowej egzekucji siedemdziesięciu ośmiu mężczyzn. Wiemy, że większość z nich to więźniowie polityczni należący do podziemia niepodległościowego, aresztowani przez Niemców w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim i tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Wiemy, że byli bici, brutalnie przesłuchiwani, torturowani. Wiemy, że trzymano ich w płońskim więzieniu miesiącami, a niektórzy świadomi ryzyka próbowali odebrać sobie życie, by nie zdradzić innych. Wiemy też, że do ostatniej chwili żyli nadzieją na wolność. Rodzinom, które przychodziły pod mury więzienia, dawali znaki, wskazywali na niebo, na samoloty, na zbliżający się front. Wojna miała się skończyć. Niemcy mieli odejść, wolność była blisko. Nie doczekali jej. Na niespełna dobę przed ucieczką Niemców z Płońska nocą pod bramę więzienia podjechały kryte plandeką ciężarówki, do których załadowano zmasakrowanych i wycieńczonych więźniów. Jedna z kobiet przetrzymywanych wówczas w płońskim areszcie zapamiętała krzyki, płacz, niemieckie komendy i odgłosy spychanych ze schodów ludzi. Ten dźwięk został z nią przez całe życie. Dla więźniów była to ostatnia droga, z cel przez więzienną bramę na Piaski. Przywieziono ich tutaj, powiązanych drutem kolczastym po dwóch lub trzech, z rękami skrępowanymi do tyłu. Ustawiono nad wykopanym wcześniej dołem i strzelano w tył głowy. Spadali jeden na drugiego. Nie wszyscy zginęli od razu. Jak twierdzą świadkowie biorący udział w ekshumacji, ułożenie ciał niektórych z nich wskazywało na to, że próbowali wydostać się z dołu. Bezskutecznie. Bez ludzkiej pomocy nie mieli żadnych szans, a pomocy nie było. To było pustkowie, środek nocy, trzaskający mróz i wciąż jeszcze trwała wojna.
Gdy następnego dnia Niemcy uciekli z Płońska, rodziny pobiegły do więzienia, ale cele były puste. Nikt nie wiedział, co się stało z przetrzymywanymi w nich ludźmi. Po mieście krążyły pogłoski, że wywieziono ich gdzie indziej, do Płocka, Sierpca. Rodziny miotały się, jeździły, szukały. Nikt nie chciał dopuścić do siebie myśli o najgorszym. Dopiero po około tygodniu lub dwóch ktoś odkrył na Piaskach dół przysypany zielskiem, przykryty śniegiem, spod którego wystawała ludzka ręka. Płońsk przeżył wstrząs, którego nie zapomniano przez pokolenia. Na Piaski zaczęli przychodzić ludzie. Nie z ciekawości, lecz z lękiem i nadzieją jednocześnie. Z nadzieją, że wśród ofiar nie ma ich bliskich. Z obawą, że jednak są. Płońszczanie sami wyjmowali ciała pomordowanych i wynosili z dołu. Układali je w rzędy, rozpoznawali swoich bliskich, a potem zabierali do domów. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na płońskim cmentarzu parafialnym odbył się chyba jeden z największych pogrzebów w historii Płońska. Świadkowie wspominali nieprzebrany tłum płaczących ludzi i stojące wzdłuż całego cmentarza trumny, choć nie wszystkich pochowano w trumnach, bo tylu trumien w całym Płońsku nie było. Spośród siedemdziesięciu ośmiu zamordowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zdołano rozpoznać zaledwie trzydzieści siedem osób. czterdzieści jeden do dziś pozostaje bezimiennych. Ich rodziny nigdy nie dowiedziały się, gdzie dokładnie zginęli i gdzie zostali pochowani. Przez długie lata o zbrodni na Piaskach mówiono niewiele. W powojennej rzeczywistości pamięć o ofiarach Armii Krajowej nie była mile widziana, dlatego przechowywano ją głównie w domach, w ciszy, bólu i rodzinnych wspomnieniach. A jednak pamięć ta przetrwała. Przetrwała dzięki ludziom, którzy nie zgodzili się na zapomnienie. To oni w latach pięćdziesiątych, ryzykując własne bezpieczeństwo, postawili w tym miejscu krzyż, a pod koniec lat sześćdziesiątych ufundowali pomnik. Szerzej zakrojone poszukiwania prawdy o zbrodni na Piaskach rozpoczęły się dopiero w połowie lat dziewięćdziesiątych, kiedy władze samorządowe powołały do życia pracownię dokumentacji dziejów miasta. Od tamtej pory wiele udało się ustalić, lecz nasza wiedza wciąż nie jest pełna, dlatego nadal szukamy. Szukamy prawdy i przechowujemy pamięć o tamtych wydarzeniach dla kolejnych pokoleń mieszkańców naszego miasta. Szanowni Państwo, dzisiejsza uroczystość jest wyrazem, wyrazem naszej y, pamięci i szacunku wobec ofiar zbrodni na Piaskach oraz tych, którzy przez lata troszczyli się o zachowanie prawdy o tych wydarzeniach. W czasie, gdy sytuacja polityczna na świecie pozostaje niestabilna, a za wschodnią granicą toczy się wojna, pamięć o doświadczeniach minionych pokoleń nabiera szczególnego znaczenia. Przypomina bowiem, jak krucha potrafi być wolność i jak ważne jest budowanie jej na prawdzie, odpowiedzialności i historycznej świadomości. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu proszę panią poseł Annę Cichocką.
Dziękuję. Szanowna Pani Burmistrz, Panie Starosto, Panie Senatorze, wielebni księża, Państwo mundurowi, a przede wszystkim droga młodzieży. Ja dziękuję za przybliżenie historii tamtych wydarzeń, Pani Kierownik, Pani Burmistrz. Jest bardzo zimno, więc tylko podziękuję wszystkim Państwu, którzy pamiętacie o tych wydarzeniach. Ja staram się co roku być z Państwem. Jutro podobne wydarzenia będą miały miejsce na Kalkówce w Mławie, też przy ratuszu w Ciechanowie, tutaj na północnym Mazowszu od szesnastego do osiemnastego stycznia obchodzimy wydarzenia sprzed osiemdziesięciu jeden lat. Droga młodzieży, tak jak już było powiedziane, wolność nie jest nam dana raz na zawsze. Żyjemy w bardzo niepewnych czasach, doskonale zdajecie sobie z tego sprawę i to od was zależy, jak będziecie budować naszą ojczyznę, przyszłość naszej ojczyzny, ojczyzny. Przede wszystkim na prawdzie, umiłowaniu ojczyzny. Bądźcie dobrymi pa- patriotami i pamiętajcie o takich wydarzeniach historycznych, jakie miały miejsce tutaj przed wieloma laty na płońskich Piaskach. Boże, miej w opiece naszą ojczyznę i naród polski. Dziękuję.
O zabranie głosu proszę senatora Krzysztofa Bieńkowskiego.
Dziękuję bardzo. Rodacy zebrani dziś tu w Płońsku w ważnej dacie. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jako senator jestem dumny, że Płońsk, miasto pamięta, że mieszkańcy pamiętają, parlamentarzyści, samorządowcy, poczty sztandarowe. My jesteśmy Polakami, którzy mają dobrą pamięć, mają dobre serce i tym się różnimy bardzo często od tych oprawców w naszej historii, którzy nigdy w swojej nienawiści nie mieli dość. Nie mieli dość, że gnębili Polaków, napadli ich w trzydziestym dziewiątym i przez lata okupacji gnębili. Jeszcze tej krwi było mało, że na odchodne zabili naszych, naszych rodaków. Ta krew musiała po raz kolejny uświęcić naszą polską, płońską ziemię. Nie zapomnijmy o tym w naszej pracy, w naszych trudach o lepszą ojczyznę, o bezpieczną Polskę.
I o tych, którym trzeba pomagać, tak jak tutaj miasto Płońsk pomaga, tych, którzy są słabsi, poszkodowani i czekają na pomocną dłoń. Możemy wiele dobrego w swoim życiu zrobić i możemy też przygotować naszą ojczyznę na to, żeby była bezpieczna i nigdy takie nieszczęścia się nie powtórzyły. Tego życzę wam wszystkim. Pokoju, spokoju, bezpieczeństwa i rozwoju. Dziękuję jeszcze raz za to, że jesteście. Niech żyje wolna, niepodległa Polska. Cześć i chwała bohaterom. Dziękuję.
Proszę delegację o składanie kwiatów. Proszę, żeby w pierwszej kolejności kwiaty złożyli kombatanci i seniorzy.
Szanowni Państwo, do organizatorów dzisiejszej uroczystości, burmistrza Płońska Andrzeja Pietrasika, zostały skierowane listy, między innymi list od marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika. Zostanie on opublikowany na stronie internetowej miasta. Na zakończenie uroczystości proszę o zabranie głosu przez panią burmistrz.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim osobom, które przybyły tutaj na tę naszą dzisiejszą uroczystość. Serdecznie, bardzo serdecznie dziękuję, że mimo chłodu, który zwykle nam tutaj towarzyszy, tak to się składa, jesteśmy razem. Chciałabym powiedzieć, że w dalszej części uroczystości udamy się na cmentarz do tej wspomnianej przez panią Katarzynę mogiły, która w lutym czterdziestego piątego roku powstała, ale zwykle tam udaje się już delegacja w mniejszym składzie. Serdecznie zapraszamy, kto jest przygotowany i ma życzenie, żeby się tam wspólnie z nami udać. Natomiast wszystkim pozostałym życzę bezpiecznego powrotu do szkół, miejsc pracy i placówek, z których Państwo jesteście. Dziękuję też bardzo wszystkim księżom proboszczom, którzy znaleźli czas, żeby z nami być, no i wszystkim Państwu. Dziękuję bardzo.